Cześć, to jest podcast Cel na Sprzedaż, a ja nazywam się Paweł Muzyczyszyn i po tej stronie mikrofonu zapraszam Ciebie do słuchania materiałów poświęconych sprzedaży i zarządzaniu sprzedażą. To, co tu wysłuchasz, to efekt moich doświadczeń w pracy handlowca, konsultanta oraz trenera, a także olbrzymiej wiedzy i doświadczeń moich gości, którzy współtworzą ze mną ten podcast. Jeśli jesteś handlowcem, menedżerem sprzedaży, przedsiębiorcą lub na co dzień pracujesz w obszarach sprzedażowych, to gdziekolwiek teraz jesteś i cokolwiek robisz, przygotuj notes, długopis, skoncentruj się i pamiętaj o jednej kluczowej sprawie. To jest Twój czas na własny rozwój. Miło mi Ciebie tu gościć. Zapraszam do słuchania oraz kontaktu. Paweł Muzyczyszyn. To jest dwudziesty szósty odcinek podcastu Cel na Sprzedaż i poświęcony jest udzielaniu konstruktywnej informacji zwrotnej handlowcom przez szefa sprzedaży. Dowiesz się z niego między innymi o tym, czym tak naprawdę jest konstruktywna informacja zwrotna, jakie są sprawdzone zasady udzielania feedbacku oraz jakie kroki podjąć, gdy jesteś szefem zespołu sprzedaży pracującego stacjonarnie, a jakie, gdy zarządzasz zespołem rozproszonym. Dobrego odsłuchu, Paweł. Cześć, dzień dobry, dobry wieczór. Zaczęło się lato, a to oznacza, że w niektórych sektorach biznesu nastąpiło spowolnienie. My również dawno się nie słyszeliśmy, ale faktycznie przyznaję, że czerwiec i początek lipca wycisnął mnie na maksa i musiałem podjąć dość radykalne decyzje dotyczące priorytetyzacji własnego kalendarza. I przyznaję, że bieżąca praca podczas szkoleń, coachingów czy też konsultacji u klientów spowodowała, że zdecydowałem się przez kilka tygodni nie nagrywać nowych odcinków, dlatego że zwyczajnie w świecie no już nie starczyło mi na to czasu. Plan więc zakłada powrót do bardzo regularnego publikowania podcastów i bez względu więc, kiedy i gdzie słuchasz dzisiejszego odcinka podcastu Cel na Sprzedaż, to zapraszam Ciebie do posłuchania treści w nim zawartych, a będziemy dzisiaj mówić o informacji zwrotnej w pracy szefa sprzedaży. Zanim jednak przejdziemy do treści tego odcinka, to chcę Wam, słuchaczom i czytelnikom bardzo mocno podziękować, bo moja książka Sprzedażowe Nawyki sprzedaje się bardzo dobrze, a to oznacza, że książką trafiłem w Wasze gusta. I najbardziej cieszą mnie informacje zwrotne, które przekazujecie mi czy mailowo, czy też w spotkaniach bezpośrednich, a także za pośrednictwem social mediów, gdzie podkreślacie praktyczność treści w niej zawartych.
Także życzę Wam efektywnego wdrażania technik, które tam opisuję, oraz przede wszystkim wdrażania sposobu myślenia o sprzedaży, którym Ciebie, czytelniku czy słuchaczu, chciałem zarazić. Mówię czytelniku i słuchaczu dlatego, że książka jest dostępna zarówno w wersji papierowej, czyli książka, klasyczna książka plus e-publikacja, a także w formie audiobooka. Zatem, tak jak mówiłem, dzisiaj na warsztat bierzemy menedżerską informację zwrotną kierowaną do handlowców. I będę się wspólnie z Tobą, słuchaczu, przyglądać informacjom zwrotnym z dwóch perspektyw. Pierwsza perspektywa to jest perspektywa szefa sprzedaży, który pracuje z zespołem stacjonarnym, oraz druga perspektywa, czyli menedżera pracującego z zespołem rozproszonym, mobilnym, tym, który gdzieś tam pracuje w, po całej Polsce. I abyśmy mogli naprawdę konstruktywnie rozmawiać o informacji zwrotnej, to zacznijmy od tego, co w ogóle jej brak powoduje, a powoduje bardzo dużo. Bo po pierwsze, twój handlowiec nie wie, nad czym ma w swojej bieżącej pracy pracować, co zmieniać w swoim warsztacie sprzedażowym. Może więc popełniać błędy nieświadomie i tym samym położyć całkowicie swoją sprzedaż, czy miesięczną, kwartalną, a może i w ogóle. Po drugie, klienci mogą być niezadowoleni ze sposobu pracy, pracy z nimi i objawem tego będą nierealizowane zamówienia, a ty będziesz przyczyn tej sytuacji upatrywał kompletnie gdzie indziej. Jeszcze gorsze skutki od nieudzielania informacji zwrotnej ma udzielanie informacji w sposób błędny. No i tu się już zaczyna prawdziwa lawina. Bo po pierwsze, może to powodować wycofanie się handlowca z rozmów z tobą, bo czuje się na przykład krytykowany i mało konstruktywnie oceniany, ale może też u niego uruchomić się demotywacja w zakresie współpracy z całą organizacją. Bo informacja zwrotna zamienia się na przykład w krytykę na, na forum, co, co się okazuje nie jest rzadkością. Byłem kiedyś świadkiem takiej sytuacji i właśnie taka krytyka na forum, gdzie handlowiec został skrytykowany, spowodowała, że zespół podświadomie stanął w obronie kolegi i tym samym menadżer miał większość zespołu przeciwko sobie. A paradoks tej sytuacji polegał na tym, że w sumie merytorycznie menedżer miał rację, tylko forma, w jakiej skrytykował, była kompletnie niedopasowana do realiów tamtej firmy. Dlatego jeżeli mam wprowadzić taki podstawowy podział informacji, to podzieliłbym ją na niekonstruktywną i konstruktywną. I ta niekonstruktywna, abyśmy ją lepiej scharakteryzowali, Będzie dotyczyła ogólnych cech i uogólnionych zachowań rozmówcy. Nie będzie koncentrowała się na jakichś konkretnych zachowaniach. Będzie też dotyczyła tylko negatywnych albo, uwaga, tylko pozytywnych zachowań rozmówcy. Będzie zawierała opinie, rady, polecenia. Często i jej przekazanie w ogóle będzie odroczone w czasie. No i teraz magik handlowiec nagle ma sobie przypomnieć swoje zachowanie na przykład przed dwóch tygodni, gdzie kompletnie on nawet nie pamięta, z jakimi klientami wtedy się widział. No i niekonstruktywna informacja zwrotna dotyczy tych cech u odbiorcy, na które ten nie ma kompletnie wpływu. Więc jak już wiemy, czym jest niekonstruktywna informacja zwrotna, to teraz sobie powiedzmy, czym jest taka konstruktywna. I ona właśnie będzie dotyczyła konkretnych zachowań rozmówcy, takich namacalnych, precyzyjnie określonych. Dotyczyć będzie zarówno tych negatywnych, jak i pozytywnych zachowań. Będzie przede wszystkim przekazywana bezpośrednio po zachowaniach, których dotyczy, czyli nie będzie odwleczona w czasie i będzie dotyczyła tych cech odbiorcy, na które ten ma wpływ. Bo jeżeli na przykład to dotyczy to punktualności, jest wszystko w porządku, ale jeżeli na przykład to będzie dotyczyło jąkania się na przykład handlowca, no to umówmy się, że to już jest poza wpływem tej osoby i wtedy już byśmy mówili o niekonstruktywnej informacji zwrotnej. Mając taki podział i wiedząc, że ta konstruktywna daje nam dużo więcej, jako informacja zwrotna daje nam więcej wtedy, jeżeli jest konstruktywna, to ja bym bardzo mocno chciał jeszcze podzielić się z Tobą takimi dobrymi praktykami dotyczącymi, dotyczącymi udzielania informacji zwrotnej, z którymi ja miałem styczność, tak jakby obserwując od wielu, wielu lat rynek sprzedażowy. I pierwszą poradą, jaką ja bym chciał się podzielić, to jest przede wszystkim znalezienie odpowiedniego pomieszczenia w przypadku feedbackowania handlowca pracującego w modelu stacjonarnym. Natomiast w przypadku tak zwanego mobila, czyli handlowca pracującego w terenie, po prostu daj sobie szansę na spokojną rozmowę w momencie, kiedy twój handlowiec auta nie prowadzi. Ja rozumiem wszystko, że ścigamy się z czasem, że jak już kończymy pracę, to chcemy jak najszybciej dotrzeć do hotelu czy też do, do domu, ale uwierz mi, że jeżeli poświęcisz jako szef sprzedaży czas na taką informację zwrotną i to nie będzie podczas prowadzenia auta przez handlowca, to dzięki temu on będzie w stanie przyjąć znacznie więcej twoich cennych uwag, które chcesz mu przekazać na bazie swoich obserwacji.
Drugą taką dobrą praktyką jest upewnienie się, że osoba, której udzielasz informacji zwrotnej, jest przygotowana w ogóle do rozmowy. Jeśli zobaczysz, że to z jakiegoś powodu ta osoba nie jest gotowa na feedback, że to dla niej nie jest dobry czas na to, po prostu odpuść. To się dużo bardziej opłaca niż na przykład dobicie po bardzo nieudanym spotkaniu handlowca. Czy też gdy widzisz, że ma jakieś problemy osobiste, po prostu wtedy odpuść. To jest taka praktyka, dobre doświadczenie z, właśnie z praktyki zawodowej, stąd się tym dzielę. Trzecia taka dobra, złota zasada to przygotuj sobie wszystkie informacje, które będziesz potrzebować. I postaraj się o stworzenie kontekstu sprzyjającego rozmowie, o takiej o rozmowie mm, wspierającej czy też rozwijającej handlowca. Najgorszą rzeczą, jaką możesz sobie de facto zrobić, to przerywać takie spotkanie, szukając potrzebnych ci informacji, nie wiem, wychodząc do auta z powrotem, czy grzebiąc w teczce, dlatego że takie zachowania niszczą ten rodzaj intymnej rozmowy, jaką jest feedback z handlowcem. I świadomie tu używam hasła intymność, dlatego że dla handlowca często nie ma nic bardziej ważnego niż rozmowa na temat jego potencjału rozwojowego. Oczywiście dobrą praktyką jest też twoje dobre nastawienie i pozytywne nastawienie, którym zarażasz de facto handlowca. Feedback z założenia ma wzmacniać, a nie dowalać. I to jest też bardzo istotna rzecz, którą chciałbym, żebyś zapamiętała, czy też zapamiętał. Fajnie jest też poprosić o opinię handlowca o sposobie, w jaki ty przeprowadziłeś sesję, czy przeprowadziłaś sesję informacji zwrotnej. Jeżeli to była oczywiście, mówimy tu o dłuższa rozmowa na temat, nie wiem, wyników handlowca na przykład. On, czy też ona dzięki temu zobaczy, że dbasz o ich samopoczucie i nie podchodzisz do tego jak do więźnia o numerze obozowym X X X. Takie porównanie, dlatego że po prostu to naprawdę ma bardzo duże znaczenie, w jaki sposób obchodzimy się z handlowcem. W ogóle zachowuj się tak, jakbyś chciał, żeby zachowywali się inni wobec ciebie. To zasada, którą, która obowiązywać nas powinna tak de facto wszędzie, a przy feedbacku już szczególnie.
Jeżeli chcesz na coś zwrócić uwagę, na przykład na zachowanie, wypowiedź, zwróć na to uwagę, ale nie zwracaj uwagi na kogoś, człowieka, czy też grupę pracowników, czy też organizację. Koncentruj się więc na zachowaniach, na wypowiedziach, a nie na osobie, bo informację zwrotną kierujesz do właśnie zachowania czy czyjejś wypowiedzi, a nie do osoby. Jeżeli już decydujesz się na zwrócenie, konkretne zwrócenie uwagi na coś, podpieraj to przykładami i odnoś się do faktów. Jeżeli tego nie będziesz robić, to handlowiec natychmiast to wychwyci i stanie wobec ciebie w opozycji argumentacyjnej i zamieni się to tak naprawdę w mało konstruktywną, mało konstruktywną rozmowę. Oczywiście dobrą praktyką jest również to, abyś nie generalizował, a jeżeli już chcesz coś krytykować, to dawkuj to. Nie mów wszystkiego naraz, dlatego że zwyczajnie w świecie doświadczenia mi pokazują, że handlowiec nie jest w stanie poprawić wszystkiego naraz, ale prowadzenie go małymi krokami i poprawianie pewnych elementów powoduje niesamowite efekty rozwojowe. Jeżeli natomiast wkradną ci się z jakiegoś powodu emocje, to przede wszystkim wygaś je. I przygotuj się do rozmowy w rozumieniu takim, że wejdź tam na bardzo mocno kontrolowanych emocjach, żeby coś, co ciebie osobiście frustruje, nie przełożyło się na handlowca. Nie bój się też zadawać pytań. Lepiej jest pytać niż stwierdzać. Powoduje to, że ta, że ta informacja zwrotna zamienia się w dialog, a nie w twój monolog. Bo jak to mówi jedna z moich znajomych trenerek, dwa monologi to jeszcze nie dialog. Jeżeli poruszasz w pracy z handlowcem trudne tematy dotyczące jakichś tam zachowań, to pozwól handlowcowi przede wszystkim zachować twarz i szansę na poprawę. To nie chodzi o to, żeby stosować tak zwany zjebing, bo robiony w taki sposób staje się w pewnym momencie, i to bardzo szybko wręcz, mobbingiem, a nie szansą na poprawę. I jeżeli już chcesz zwrócić na coś trudnego uwagę, to pamiętaj, że zrób to w cztery oczy. To jest taki mój mały kanon dobrych praktyk, którymi chcę się z Tobą właśnie dzielić, żeby jakość feedbacków na rynku stawała się coraz lepsza.
Bo my w ogóle, jeżeli mówimy o informacji zwrotnej, to możemy właściwie sobie podzielić ją na takie trzy mm, rodzaje. Pierwsza to jest taka informacja zwrotna dotycząca, ja bym ją nazwał informacyjna, czyli daje możliwość na bieżąco porównywać efekty pracy z oczekiwanym standardem wykonywanych zadań. Jeżeli więc zwracasz na coś uwagę, to jest to informa- bardziej forma informacyjna. Drugi rodzaj feedback, feedbacku to jest taki yy, rodzaj motywujący, czyli daje, który daje możliwość docenienia pracownika, wpływa na jego samoocenę, wzmacnia bez wątpienia jego pewność siebie, a przez to motywuje go do dalszego działania, dalszego rozwoju. I trzeci rodzaj informacji zwrotnej, tej konstruktywnej, to jest informacja korygująca, która daje możliwość uświadomienia obszarów wymagających dokonania zmian. I ty jako szef sprzedaży bez wątpienia na co dzień pracujesz każdym z tych typów informacji zwrotnej. Reasumując, mamy więc informacyjną, motywującą oraz korygującą informację zwrotną i w zależności od tego, co chcesz osiągnąć w pracy z handlowcem, po prostu sięgaj po konkretne typy informacji, jeżeli chodzi o dawanie feedbackowi pracownikowi. Bo jak to napisał kiedyś Michał, Mikołaj Gogol oczywiście, trzeba mieć w sobie wiele miłości, żeby nasza krytyka skierowana przeciwko innemu człowiekowi wyszła mu na dobre. Może tak trochę metaforycznie, ale ten cytat gdzieś od wielu lat krąży mi po głowie, zawsze gdy poruszam temat informacji zwrotnej. I żeby cię jeszcze mocniej, szefie sprzedaży, osadzić w dawaniu feedbacku pracownikom, to chciałbym teraz opowiedzieć ci o takich krokach, które występują podczas udzielania informacji zwrotnej, ale żebyśmy też tu zachowali pewną strukturę, chciałbym to podzielić najpierw na sytuacje handlowe stacjonarne, a potem odnieść się trochę do sytuacji handlowych mobilnych, bo one rzeczywiście przebiegają trochę w innych warunkach i w innym modelu. Zatem jeżeli mówimy tutaj o stacjonarnej handlowej informacji zwrotnej, to przede wszystkim pierwsza rzecz, zakontraktuj taką formę współpracy ze swoimi pracownikami.
Powiedz im, że będziesz ich obserwować, że czasami możesz e, współuczestniczyć w ich rozmowach i generalnie ty jako szef masz do tego święte swoje prawo. Jednak pamiętaj, że jest to zawsze sytuacja stresująca dla każdego pracownika i aby mieć go po swojej stronie, aby odczuwał on twoje wsparcie, a nie kontrolę, uprzedź go o tym. Uprzedź go, bo będzie cię wtedy grali na obopólnie zaakceptowanych zasadach. Po drugie, wysłuchaj taką rozmowę lub też rozmowy, bo wszystko zależy, jaki charakter mają rozmowy twoich handlowców. W sensie, czy to są sety dwu-, trzyminutowe z klientem, czy może godzinne, w zależności od modelu biznesowego, w jakim funkcjonujecie. Jeśli są to krótkie rozmowy, możesz dać feedback nawet po kilku takich rozmowach. Oczywiście na poziomie ogólnym. Ale nie może tych rozmów być tak dużo, ponieważ wtedy osoba otrzymująca feedback już nie będzie pamiętać rozmów, które po prostu odbyła. W przypadku rozmów dłuższych feedback powinien być po każdej rozmowie. I bardzo ważna rzecz, zakontraktuj, że robienie notatek jest dla ciebie ważne, ponieważ chcesz się odnieść do konkretów z rozmowy, a nie tylko tego, co zapamiętałeś. I po wysłuchaniu rozmowy udziel feedbacku oraz wskaż konkretny obszar, umiejętność czy też technikę, nad którą dana osoba, którą feedbackujesz, mogłaby popracować. Tak podchodząc, to krok po kroku wzmocnisz pracownika. I pamiętaj też, że przy kolejnej rozmowie zwróć uwagę, czy faktycznie ten obszar, wskazany przez ciebie obszar, jest poprawiony. Im więcej razy zwrócisz uwagę na takie aspekty, tym lepszy efekt edukacyjny finalnie osiągniesz. To jeżeli chodzi o pracowników stacjonarnych. Natomiast w przypadku handlowców mobilnych to sytuacja wygląda trochę, e, wymaga trochę większej e, logistyki, bo wizyty oscylują średnio od trzech do dwudziestu spotkań dziennie, w zależności znowu od modelu pracy handlowca. Bo jeśli są to tak zwane szybkie wizyty, czyli wjazdy do klienta, gdzie zbiera się zamówienia, to w ogóle nie mówmy o czymś takim jak konstruktywna informacja zwrotna. Ale jeżeli mówimy tu o sytuacji, kiedy handlowiec ma przestrzeń na rozmowę z klientem dłuższą niż pięć minut, to zaczyna się tutaj już przestrzeń na feedback konstruktywny omawiający warsztat handlowy.
I wtedy zakontraktuj również z pracownikiem taką formę wspólnej pracy. Powiedz, że będziesz do niego przyjeżdżał na te wizyty, że będziesz chciał w nich współuczestniczyć, nawet często brać roz- udział w rozmowach, ale głównie jesteś od obserwacji spotkań, a nie realizowaniu spotkań za handlowca. Masz do tego prawo, jednak pamiętaj również, że jest to zawsze sytuacja stresująca dla pracownika i aby go mieć po swojej stronie, aby on odczuwał wsparcie z twojej strony, uprzedź go o tym wszystkim. Unikniesz sytuacji, gdzie handlowiec maluje dla ciebie trawę na zieloną klientów. No właśnie, jeżeli coś takiego zauważysz, to dobrą praktyką jest po takim spotkaniu po prostu zmienić trasówkę handlowca. Mi często jako trenerowi sprzedaży zdarza się pojechać z klientem w te, z handlowcem w teren, no i przyjeżdżamy do pierwszego klienta, wszystko tak pięknie, gładko ułożone, klient robi piękne zamówienie. Jedziemy do kolejnego klienta, tam już witają handlowca i jest tak słodko, tak słodko, że sobie myślę, coś tu nie gra. I proszę wówczas w takich sytuacjach handlowca o to, abyśmy zmienili trasówkę. I zwykle jest tak, że okazuje się, że on z klientami ustawił sobie to spotkania, bo wiedział, że będzie z nim jeździł trener i one były, krótko mówiąc, wyreżyserowane, nie były autentyczne. Dlatego zwróć na to uwagę, bo kreatywność handlowców nie ma limitu. Dobrą praktyką jest też po wysłuchaniu rozmowy czy też rozmów handlowca właśnie udzielenie mu informacji zwrotnej, ale znowu wszystko zależy od tego, jak długie są te spotkania. Jeśli są to krótkie rozmowy z klientami, możesz dawać feedback po kilku nawet spotkaniach, ale jeżeli mówimy tu o dłuższych spotkaniach, takich półgodzinnych, godzinnych, bo tak bywa w zależności od tego, czym się handluje, to informacja zwrotna musi być udzielana na bieżąco, tak aby handlowiec cały czas pamiętał przebieg tego spotkania, bo wtedy ten feedback będzie do niego lepiej trafiał. I bardzo ważna rzecz, zakontraktuj, że będziesz robić notatki, bo jest to dla ciebie ważne, abyś mógł odnosić się do konkretów. Po wysłuchaniu rozmowy handlowca udziel rzeczywiście feedbacku oraz wskaż konkretne obszary, umiejętności, techniki, nad którymi dana osoba ma po prostu w przyszłości popracować. I tak krok po kroku wzmocnisz umiejętności pracownika.
Natomiast przy kolejnej wizycie koniecznie zwróć uwagę, czy faktycznie ten wskazany obszar jest już poprawiony. Im więcej zwrócisz uwagi na takie aspekty, tym lepszy efekt edukacyjny osiągniesz. Ważny jest też feedback po całym dniu oczywiście. Wtedy warto zebrać wszystkie główne obszary, mocne oraz te do wzmocnienia i podsumować cały dzień z handlowcem. Handlowiec wtedy ma zobrazowaną całość swojej pracy i widzi konkretne kierunki do rozwoju. To jest bardzo istotne, aby taki feedback na koniec dnia rzeczywiście miał miejsce i tak jak podkreślałem już wcześniej, aby nie odbywał się on na szybko w aucie jadącym, tylko żebyście się gdzieś zatrzymali i sobie tę sprawę omówili. Wielu menadżerów często też pisze w kilku punktach takie podsumowanie jeszcze na maila dla handlowca. Ma to swoje plusy ze względu na to, że handlowcowi to nie umyka oraz sam menedżer ma historię wizyt i obszarów pracy swojego handlowca. Po prostu zna go. Przy większym zespole, gdzie takich wspólnych wizyt jest sporo, to niezwykle ułatwiający codzienne funkcjonowanie nawyk, te robienie notatek jeszcze podczas spotkań. I to wystarczy zakontraktować i powiedzieć wprost czy handlowcowi, czy klientowi. W przypadku pracy z handlowcami często wsparciem są również product managerowie. Wtedy taki uspójniony proces feedbackowania e, bardzo dobrze się sprawdza, jeżeli product managerowie są faktycznie przygotowani. I tu tylko pozostaje nam kwestia dobrego przygotowania product managerów do tego rodzaju zadań, żeby rzeczywiście wiedzieli, czym jest konstruktywna informacja zwrotna. No i mamy to. Do tej pory w tym odcinku omówiłem z Tobą kwestię feedbackowania opartą na bieżącej pracy z handlowcami stacjonarnymi i mobilnymi. Oczywiście nie poruszyłem tu technik prowadzenia takich rozmów, bo myślę, że to jest trochę taki materiał na szkolenia, ale przede wszystkim chciałem położyć bardzo duży nacisk na dobre praktyki udzielania informacji zwrotnej. Niestety moje doświadczenia w pracy z szefami sprzedaży pokazują mi, że nie jest to obszar do końca opanowany i wyeksplorowany. Skorzystaj zatem z tych treści, o których dzisiaj Tobie opowiedziałem, a jeśli coś jeszcze dla Ciebie wymaga wyjaśnienia, to po prostu napisz do mnie, czy też zadzwoń. Ja z szczerą przyjemnością porozmawiam z Tobą o tym.
A tymczasem, kończąc odcinek o konstruktywnej informacji zwrotnej, zapraszam Cię już do kolejnego za tydzień, do kolejnego posłuchania. Paweł. Dziękuję.